Czyli dystansu, do którego jeszcze nie docierały strzały muszkietowe piechoty nieprzyjacielskiej. Pierwsze 100 metrów po tempa, później przechodząc stopniowo w V, galop i aż do pełnego pędu na ostatnich 100 przed krzykami przeciwnika. Takie postępowanie, żeby konie nie były zmęczone w momencie, kiedy dopadają przeciwnika, a były w największym pędzie w momencie uderzenia na szeregi nieprzyjacielskie. Za husarią posuwają się patrole jazdy pancernej, średnio zbrojnej, uzbrojonej w kolczugi i w misiurki, co możecie Państwo w tej chwili zobaczyć, w razie czego wesprzeć husarzy szarżą. Chciałbym też zwrócić Państwa uwagę na armaty, które ciągnie za sobą artyleria. To są działa polowe. Działa polowe przeważnie wówczas miały wagomiar, czyli kaliber 3 funty, czyli ciężar kuli żelaznej wystrzeliwanej z takiego działa wynosił 3 funty, czyli niecałe 1,5 kilograma. Otóż te działa, wbrew powszechnemu wyobrażeniu, nie były zbyt wielkie. Były właśnie takie mniej więcej, jak widzimy je na polu bitwy i można je było przeciągać przy pomocy obsługi ludzkiej. Niekoniecznie trzeba było zaprzęgać konie na polu bitwy. Oczywiście konie zaprzęgano do transportu na większe odległości. Działa te, jak już powiedziałem, strzelały kulą 3-funtową, czyli niespełna 1,5 kilogramową, na odległość kilkuset metrów, ale jeśli trzeba było strzelać do atakującej piechoty, strzelano kartaczami. A kartacz to, można powiedzieć, puszka zlutowana z blachy zawierająca kilkadziesiąt małych kul żelaznych. I po wystrzeleniu te kulki rozsypywały się na linię, działając tak jak strzał z śrutem z dubeltówki. Ta ilość małych kulek mogła porazić znaczną ilość atakujących jeźdźców, nawet do 10. Szczególnie, że celowano w konie. Ogień z broni ręcznej, z muszkietów czy rusznic, jak i ogień kartaczami z artylerii był wycelowany przede wszystkim w konie, po to, żeby obalić konia, jeźdźca i nie dopuścić do dalszego, do szarży, do wyeliminowania.